Dzień dobry, witam Was w kolejnym odcinku u wujka Jacka na kanale o budowie domu własnymi siłami. Temat na dziś: słynna folia kubełkowa. Pokażę Wam część z tego, jak wyglądało to u mnie na budowie i też dorzucę garść informacji, która będzie dla Was na pewno bardzo przydatna, dlatego też nie przedłużając, zapraszam Was na ten odcinek. A przy okazji, jeśli interesują Cię takie tematy, chcesz oglądać tego więcej, zasubskrybuj mój kanał, wciśnij sobie powiadomienia, ponieważ regularnie wypuszczam dla Was takie treści. Czymże jest w ogóle ta folia kubełkowa i do czego się ją stosuje? O tym, jakie ma zastosowania, będzie w następnym rozdziale tego odcinka. Teraz Wam powiem mniej więcej z grubsza, co to w ogóle jest. Występuje najczęściej w postaci takich rolek. Rolki mają różne wysokości, od kilkudziesięciu centymetrów do tam 1,20 m, 1,50 m, zależnie od tego, jakie jest zapotrzebowanie. Jest to po prostu twarda folia, gruba folia, poddana obróbce termicznej, w efekcie czego jest ona taka, no nie chcę powiedzieć perforowana, bo to jest lity materiał, tylko są z jednej strony wgłębienia, które z drugiej strony powodują takie wypustki zwane właśnie tymi kubełkami. Ponadto, co bardzo istotne, o czym nie wiedziałem, folia kubełkowa rzadko jest w takiej formie, że na całej swojej wysokości ma porobione właśnie te kubełki. Zwykle jest tak, że tam powiedzmy, że macie metrową folię, to ona 90 cm będzie mieć tych kubełków, a ostatnie 10 cm to jest taki płaski język. I tutaj jest bardzo problematyczna sprawa, ponieważ ten proces technologiczny rzutuje na pewną jedną bardzo nieprzyjemną rzecz.
Zdecydowanie nie polecam Wam drogi, którą ja poszedłem, gdzie metrową ścianę podzieliłem sobie na dwie kilkudziesięciocentymetrowe folie. No, z założenia był to dobry pomysł, ponieważ stwierdziłem, że mniejsza rolka będzie mniej ważyć, prościej będzie operować taką bryłą. Tylko że, no właśnie, proces technologiczny nieco wypacza kształt tej folii i ona jest szersza u góry, gdzie są te kubełki, a węższa na dole, gdzie jest pozostawiony ten język. Więc bardzo ciężko jest ułożyć ją tak, żeby na dole dolegała i u góry dolegała, żeby to tak nie falowało. Zwłaszcza, że ja potem jeszcze chciałem tą drugą warstwą trafić w te kubełki, co okazało się bezsensowne. Koniec końców mi się udało. Tylko było to naprawdę bardzo karkołomne i do tego jeszcze nie wiem, czemu zawsze tak jest, ale jak tylko macie do położenia jakieś membrany, chodzenie z jakimiś wielkimi płytami, czy właśnie kładzenie takich folii, musi się zerwać wiatr, żeby wam to wszystko pozrywał. Matko Naturo, czemu zawsze wiejesz w oczy ludziom ambitnym i zaradnym? No dobra, teraz odpowiedzmy sobie na pytanie, które praktycznie powinno być na samym początku, czyli po co my to w ogóle robimy? Folia kubełkowa jest stosowana z dwóch powodów. Po pierwsze, kiedy my tę folię poukładamy na naszej izolacji termicznej, czyli na naszym styropianie, ustanawiamy barierę pomiędzy tym piaskiem na zewnątrz, czy tą ziemią, którą będziemy dosypywać, a tą izolacją, dzięki czemu Minimalizujemy ryzyko, że ta cała izolacja zostanie uszkodzona właśnie podczas procesu dosypywania i też zagęszczania. To jest główne założenie tej folii, ale ma ona też drugie i tutaj przy okazji odpowiemy na jedno z najważniejszych pytań, nad którym pochylają się filozofowie od zarania naszych dziejów. Kubełkami do izolacji czy od izolacji? Drugą właśnie cechą tej folii jest fakt, że jeśli ułożymy ją dobrze, to jest ona w stanie w pewnym stopniu umożliwić cyrkulację powietrza pomiędzy dolnymi partiami ściany fundamentowej, a tym, co wystaje u góry. Więc jeśli byśmy ułożyli sobie tą płaską stroną od tej izolacji, to owszem, będzie ona cały czas chroniła nas dalej przed tym piaskiem, ale nie będzie możliwości cyrkulacji. Jeśli ułożymy ją kubełkami, czyli tymi wystającymi wypustkami od naszego styropianu, to stworzymy tam takie kanaliki, którymi to powietrze może sobie cyrkulować i ta wilgoć może być odprowadzana. Część z Was też może zwrócić uwagę na fakt, że stanowi ona niejako również barierę dla wody. Tym, że pamiętajcie, w jaki sposób my tę folię mocujemy. To będzie na kilkuset gwoździach, które poprzebijają nam tę całą folię. Więc ona będzie wyglądała naprawdę jak sito. Fakt, będzie stanowiła pewną barierę, ale nie traktujcie tego jako lek na całe zło. Prócz tego trzeba wykonać na ścianie fundamentowej odpowiednią hydroizolację. Na sam koniec ugryźmy jeszcze jeden temat, mianowicie czym to właściwie mocować. Najczęściej są to oczywiście gwoździe, tylko no, gwóźdź gwoździowi nierówny. Wybierajcie sobie gwoździe, które spełniają dwa parametry. Po pierwsze, ich długość nie jest większa niż grubość waszego styropianu. Wy nie chcecie tym gwoździem przebić się przez ten styropian, przy okazji jeszcze zadrapać hydroizolację na murze. Więc na przykład jak u mnie było to 5 cm izolacji, gwoździe miały chyba 4 czy 3,5 cm. To jest jedna kwestia. Drugą jest wielkość tego łebka. Łebek nie może być zbyt mały, ponieważ zaraz jak Wam będzie ta folia pracować, to po prostu on przejdzie przez tę folię i przestanie trzymać jej płaszczyznę. Ale też nie może być zbyt duża, ponieważ ten łebek musi się zmieścić do tego kubełka. Bo nie mocujecie tej folii pomiędzy kubełkami, tylko wciskacie dokładnie w kubełek, tak żeby ten kubełek trzymał się waszego styropianu. Więc sprawdźcie sobie średnicę, jaka może być, nie za duża i też nie za mała, i żeby gwóźdź nie był zbyt krótki. Tu też jest istotne, żebyście nie dobierali tych gwoździ zbyt cienkich, bo one muszą jednak mieć trochę tego mięsa, żeby stworzyć jakieś naprężenia w tym styropianie, żeby on mógł się w ogóle trzymać. Jak weźmiecie bardzo cienki, to nawet z dobranym odpowiednim łebkiem, to po prostu ta folia będzie wyciągać te gwoździe ze styropianu i to też będzie bez sensu, bo ten styropian za chwilę będzie zmasakrowany po tej waszej pracy, a to nie o to chodzi, żeby sobie jej dodawać. No i bailando. I mamy to z głowy, to najważniejsze, odfajkować i dalej. Następnym tematem jest nie mniej ważna kwestia, nad nią pochylę się nieco mocniej, ponieważ omówimy sobie temat kanalizacji. Pokażę Wam częściowo, jak to u mnie wyglądało, tylko to już u Was będzie zupełnie inaczej. Chcę Wam pokazać mniej więcej, jak wyglądają te prace, ale przedstawię Wam podstawowe zasady, którymi trzeba się kierować i też gdzie i jakie kształtki dobierać, tak żeby zrobić to z głową i nie mieć potem problemu z tym, że coś tam trzeba skuwać, coś tam Wam się będzie zatykać. Ten temat będzie szeroko omówiony w następnym odcinku, ale my się wcale nie żegnamy. Polecam Ci oglądać sobie teraz ten.